Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Odkrywca Goblin. Prosiłem Was w ostatnim odcinku, żebyście pisali pytania, po to bym mógł nagrywać dla Was dalej filmy z samochodu. Jakieś tam pytania padły, nie ma ich zbyt dużo, ale postaram się na nie odpowiedzieć. Potem pokażę Wam jedną z moich znajdek. No i sprawy bieżące kanału, bo pomimo tego, że nie nagrywam w terenie, cały czas coś się dzieje, także powiem Wam co i jak, a teraz zapraszam Was na kolejny odcinek. Więc ten odcinek zaczniemy od pytań. Nie ma ich zbyt dużo, nie zaszaleję dzisiaj, bo są tylko dwa pytania, ale cieszę się, że mogę coś dla Was nagrać, także fajna sprawa, a więc zaczynamy. Ogórki, pomidor, jajka, masło. A nie, przepraszam, to nie to. Pierwsze pytanie od pani Elwiry. Skąd takie zainteresowanie, by poszukiwać? Fajne pytanie, a więc dawno, dawno temu za górami, za lasami jeździłem do wujka na wakacje. Śmigał z wykrywką, także często zabierał mnie ze sobą. Szymon, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No i tam złapałem tego bakcyla. Potem kupiłem sobie w Polsce sto pięćdziesiątkę Garretta, ale długo nie pośmigałem z tego względu, że wyjechałem do Wielkiej Brytanii, a więc długo, długo nic. Potem powiedziałem swojej ukochanej dziewczynie, że chciałbym wrócić do wykopek. Dostałem od niej prezent, kupiła mi właśnie tego Garecika czterysta i, za co bardzo Ci, Mirela, dziękuję. No i co? No i teraz od jakiegoś czasu praktycznie po spotkaniu z Golden Mankiem, który również obudził tego bakcyla we mnie jeszcze raz, no spędzam ten wolny czas praktycznie, jaki mam na poszukiwaniach, także sami wiecie, jak to jest, jak się pójdzie raz, to praktycznie wraca się w każdej wolnej chwili. No. I mam drugie pytanie od Alebeka T V, które brzmi: jak sądzisz, który wykrywacz najgłębiej wykrywa monety? Pytanie bardzo ciężkie, ale się powtarza. Z tego co wiem, ktoś mi tam mówił, że dostawał też pytania typu, czy są wykrywacze na złoto, srebro, czy na przykład są jakieś programy na Rzymki. No nie ma takich programów i nie ma takich wykrywaczy, żeby na przykład szukać tylko i wyłącznie monet. I to myślę, że jest w tej pasji najpiękniejsze. Co do pytania, myślę, że na pewno będzie różnica pomiędzy Garrettem sto pięćdziesiątką a na przykład Rutusem czy Deusem. Zasięgi są dużo, dużo większe, ale wszystko też zależy od gruntu, od miejsca, gdzie chodzisz i jak to wszystko wygląda, bo w praktyce może być tak naprawdę bardzo różnie. Na moich odcinkach widzieliście, że byłem, byłem na łąkach, na których monety po sto do stu pięćdziesięciu lat były w dołkach po trzydzieści, ponad trzydzieści centymetrów.
Sygnały duszki, ciężko się to kopało, a znam przykłady, że na polach oranych wykopuje się monety po kilkaset lat, które praktycznie leżą na wierzchu, także myślę, że nawet Garett sto pięćdziesiąt może sprawić Ci dużo radości przy odrobinie szczęścia, także pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi na Wasze pytania Wam się podobały, a ja chciałbym Was zachęcić do tego, byście tych pytań zadawali dużo, dużo więcej, bo pozwoli mi to dla Was dalej nagrywać. Także jeżeli macie jakiś pomysł, to piszcie śmiało w komentarzach, w wiadomościach. Postaram się nagrać kolejny podobny odcinek. A teraz pokażę Wam tą fajną znajdę.
No i fant, który chciałem Wam pokazać, to hamerek. Nie mam tych hamerków zbyt dużo, dlatego pokażę Wam to, co mam. Jest to Sixpence Elizabeth z tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Stan, jak widać, tutaj w oryginale powinna być dookoła jeszcze obwódka, to wstawię gdzieś tutaj po lewej stronie zdjęcie, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak to w oryginale wyglądało. Mnie osobiście te hamerki bardzo cieszą, fajnie jest znaleźć coś takiego, także naprawdę super sprawa.
A teraz może szybko o sprawach bieżących kanału, bo pomimo tego, że nie nagrywam w terenie, to cały czas coś się dzieje. Tak jak Wam obiecywałem, już niedługo konkurs. Z powodu całego tego zamieszania ta paczka jedzie do mnie troszkę dłużej, ale myślę, że pod koniec tygodnia już powinna u mnie być. Pokażę Wam, na pewno będzie osobny odcinek, co w tej paczce jest i jakie fanty będą do wygrania. Myślę, że jak na pierwszy konkurs to będzie naprawdę bardzo fajnie, także zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, by być na bieżąco. Chciałem Wam coś jeszcze powiedzieć, a mikrofon, który zamówiłem wcześniej, do mnie nie dotarł, także zamówienie złożyłem jeszcze raz. Jak już wszystko wróci do normy, to myślę, że jakość tego dźwięku będzie na pewno lepsza. Zamówiłem również szelki, także inna perspektywa. Cały czas coś próbuję zmieniać, żeby te odcinki były ciekawsze, dużo lepsze. Myślę również o zakupie magnesu neodymowego. Nie ukrywam, że mamy dziesięć minut pieszo do rzeki, także mógłbym śmiało popróbować. Możecie zostawić komentarz, co o tym myślicie, czy chcielibyście filmy z nadrzeki, także śmiało pisać. A ja Wam dziękuję bardzo za to, że oglądacie i do następnego odcinka. Heja!